To jest śmieszne. Dagmara Kazmierska przerywa milczenie w sprawie działań Dody. W ciągu ostatnich kilku dni polskie media ponownie skierowały swoją intensywną uwagę na Dodę, jednak tym razem powód nie ma nic wspólnego z jej muzyka czy zawsze kontrowersyjnym życiem prywatnym. Przyczyna stał się udział piosenkarki w kampanii wspierającej zwierzęta w schroniskach, co początkowo postrzegano jako osobisty akt charytatywny. Jednak w krótkim czasie kampania ta wykroczyła daleko poza ramy zwykłej działalności dobroczynnej, stając się katalizatorem, który wywołał falę kontroli i obnażył alarmujący stan zaniedbań, niszczejącej infrastruktury oraz długotrwałego braku nadzoru w wielu schroniskach D L A zwierząt w całej Polsce. Rozpowszechnione obrazy i informacje zaszokowały opinię publiczną, zmuszając ja jednocześnie do postawienia pytań o odpowiedzialności organów zarządzających oraz o obojętność trwająca od wielu lat. W mediach społecznościowych, szczególnie na Instagramie, Doda systematycznie publikuje zdjęcia i nagrania dokumentujące jej kolejne wizyty w różnych schroniskach, tworząc wizualny dziennik tego, co dzieje się za drzwiami, na które rzadko zwraca się uwagę. Tym, co szczególnie zainteresowało opinię publiczną, jest fakt, że piosenkarka nie ogranicza się jedynie do roli apelującej C, y, rzeczniczki, ale bezpośrednio uczestniczy w codziennych pracach w T i cech placówkach. Od sprzątania boksów, przez opiekę nad porzuconymi zwierzętami, aż po własnoręczne ocieplanie but w mrozna pogodę. Doda wykazuje zaangażowanie rzadko spotykane u gwiazdy formatu A-list. Te działania szybko przelamały utrwalony wizerunek artystki pojawiającej się jedynie przed obiektywem aparatu, ukazując w zamian postać gotowa do pracy fizycznej i bezpośredniego zmierzenia się z brutalną rzeczywistością. Równolegle z osobistymi wysiłkami Doda aktywnie rozszerza zasięg swojej kampanii, zapraszając do wszup wsparcia innych artystów oraz liczne przedsiębiorstwa. Zamiast pozwolić, by historia zakończyła się na jednym znanym nazwisku, stara się przekształcić ja w ruch społeczny, w którym odpowiedzialność nie należy już do jednostki, lecz jest powszechnie współdzielona. To właśnie połączenie konkretnych działań, silnego przekazu medialnego oraz zdolności mobilizacji zasobów społecznych sprawiło, że kampania błyskawicznie wykroczyła poza media społecznościowe, stając się centralnym tematem w prasie i w poważnych dyskusjach na temat dobrostanu zwierząt w Polsce. Przy tej okazji Rabczewska udzieliła szeregu wywiadów w największych mediach, w tym w telewizji Polsat.
Co ważniejsze, pojawiła się również przed specjalną komisją badającą warunki życia zwierząt, mając na celu wskazanie wieloletnich zaniedbań i dążenie do wprowadzenia systemowych usprawnień. Oczywiście, zdecydowane działania Rabczewskiej szybko stały się przedmiotem ożywionych komentarzy w środowisku artystycznym. Wcześniej swoje poparcie wyrazili Mikołaj Roznerski i Dawid Woliński. Teraz do tej listy dołączyło kolejne, równie głośne nazwisko – Dagmara Kaźmierska. Dagmara Kazmierska nie milczała, mówiąc o Dodzie, a nawet zaczęła od szczerej i przykuwającej uwagę uwagi, stwierdzając, że cała ta sytuacja jest śmieszna. Sposób wyrażenia się Kazmierskiej szybko przyciągnął zainteresowanie, gdyż z a ta ironia kryło się jasne i zdecydowane stanowisko. Gwiazda programu Królowe Życia wcale nie ukrywała podziwu D L A Dody, która według niej nigdy nie odwróciła się od losu zwierząt. W nagraniu opublikowanym na TikToku Kazmierska podkreśliła, że to właśnie Doda zrobiła coś, czego od lat nikt nie miał odwagi zrobić w sposób tak zdecydowany, wyciągnęła ukrywany problem na światło dzienne. Według Kazmierskiej fakt, że znana artysta odważyła się bezpośrednio skonfrontować z okrutną rzeczywistością w schroniskach, świadczy o rzadko spotykanej odwadze i zasługuje na szacunek. Jednocześnie Kazmierska nie wahała się wyrazić sarkazmu wobec osób, które J E J zdaniem jedynie podpinają się pod falę wywołana przez Dodę. Uznała za kuriozalne, że niektórzy nagle pojawiają się w schroniskach, zachowując się tak, jakby dopiero co odkryli problem, podczas gdy w rzeczywistości mogli pomagać już dawno temu. Zdaniem Kazmierskiej to Doda uderzyła w dzwon alarmowy, zmuszając społeczeństwo do spojrzenia prawdzie w oczy w kwestiach, które dotąd ignorowano. Gdyby nie ta silna interwencja, historia o warunkach życia zwierząt w schroniskach prawdopodobnie nadal tonęłaby w milczeniu. Nikt by o tym nie wspominał i nikt nie brałby za to odpowiedzialności. Jednak cena za A to zaangażowanie nie jest mala. Doda przyznała, że zniosła już zbyt wiele, zarówno fizycznie, jak i psychicznie. W pełnym emocji wpisie w mediach społecznościowych piosenkarka wyznała, że przez tydzień prawie nie spała, odkładając na bok cała swoja pracę i życie zawodowe na wiele tygodni. Powiedziała, że wyznaczyła sobie pewne granice, ponieważ dalsze obserwowanie jeszcze gorszych obrazów mogłoby doprowadzić ja do załamania.
Oddalam całe swoje serce. Teraz kolej na was, wyznała. Niektóre opinie sugerowały, że te słowa oznaczają wycofanie się Dody z działalności wspierającej, jednak rzeczywistość jest zupełnie inna. Mimo wycieńczenia, gwiazda nadal poświęca wiele godzin dziennie na ocieplanie bud w obliczu utrzymujących się w całej Polsce mrozów, jednocześnie nie przestając apelować o dalsze wsparcie do nowych firm oraz partnerów, którzy towarzyszyły jej wcześniej. Dla wielu osób pokazuje to, że Doda nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa, a walka o prawa zwierząt, która zainicjowała, wciąż trwa. Ostatecznie historia wokół Dody wykroczyła daleko poza ramy kampanii charytatywnej C S J, chwilowej fali medialnej. To, co zapoczątkowała piosenkarka, otworzyło poważny dialog społeczny na temat odpowiedzialności, długotrwałego milczenia i systemowych luk w ochronie zwierząt w Polsce. Mimo mierzenia się z presją opinii publicznej oraz zmęczeniem fizycznym i psychicznym, Doda udowodniła, że jej, jej działania nie wynikają z chęci budowania wizerunku C z osobistych korzyści, lecz z autentycznego oddania. Fakt, co coraz więcej osób publicznych zabiera głos, od wyrazów poparcia po polemikę, pokazuje, że problem osiągnął punkt bezzwrotny, w którym społeczeństwo jest zmuszone spojrzeć prawdzie w oczy.